When you walk away, the quiet is so loud. I'm counting the days and hoping you'll come around. And I see your face wherever I go, haunting me like a ghost.
Ja jestem Dogma, siema. Piję Ała.
No, you never fade, and I cannot cut you out.
No to pija i od razu. No to
I tell myself that this is not the end.
do domu.
Maybe in another life we could be lovers. We'd have each other, we'll be one. Just for tonight, pretend it's forever when we're together. And everything's right. Wish you were gone by the end of the night. In another life, we would be lovers. We would be lovers, baby.
Tak więc to by było na tyle z tego krótkiego filmiku z historii o moim kanale. Mam nadzieję, że coś tam pamiętacie i że jest, jest też jakiś taka, jakaś taka mała część starszych widzów na tym filmie. Naprawdę byłoby mi miło, gdyby tak naprawdę było. No i liczę na to. I przy okazji chciałbym wam zapowiedzieć Q and A, który już miał być dawno temu. Tak więc zadawajcie pytania pod tym filmem, a Q and A z odpowiedziami pojawi się na najbliższych dniach, jeżeli będzie w miarę dużo pytań. Także ja dziękuję bardzo za oglądanie, subskrybujcie kanał i do usłyszenia w kolejnych filmach. Siemano.